Hejo, hejo, witajcie. Yy, patrzcie, tu mamy Tośkę, która stoi na trzech nogach. Doigrała się swoich kopów. Tak, kopła w ścianę, zaklinowała sobie nogę i teraz stoi na trzech nogach. Mega ją boli, co chwilę się kładzie. Teraz akurat wstała, ale tak to prawie cały czas leży. Nie mam pojęcia, w którym miejscu ta noga ją boli. Nie wiem, czy to od miednicy idzie, bo tu ma takiego jakby guza. W ogóle tu no, jest trochę gorące. W sumie, kurczę, no nie wiem, ja się nie znam, nie jestem weterynarzem. Patrzcie, aż jest cała taka, patrzcie, taka napięta, widzicie to? Także no ogólnie masakra. O, o Jezus. Co ona sobie zrobi? O, patrzcie to, jak stoi z tą nogą. Próbuję, o, kupę chcę zrobić, tak. Ogólnie leży tu na śniegu, się kładła w ogóle w tym błocie. Ona po prostu idzie gdzieś położy. Więc naprawdę ją bardzo boli ta noga. Ale oczywiście e, trzeba nadal odganiać sąsiadkę. <clears throat> Czeka, brudna jest mokra, bo przed chwilą na śniegu leżała. Ojej. No i co? Nic, weterynarz będzie jakoś za godzinę. Godzinę jakoś, tak. Mm. No co, no dobra. My póki co czekamy. A tu patrzcie sobie Dakusia. Dakusia sobie śpi. Zobaczcie, jaka ładna Dakusia. Pokaż się, Dakusia, jak ty sobie ładnie śpisz. Jaka jesteś kochana. Poczekajcie, wezmę na szerokokątny. O, tak. Teraz lepiej chodź. Ojejku. Co, przeszkadzam ci. Przeszkadzam ci, chciałaś sobie pospać. No dobra. Dobra. Aha. Dyzio tu jest. Dyzio. Idź od niej. Ta kota chce się wyspać. Już taki się, taki się, taki. A. A tak, czemu jesteś zła? No właśnie, nie bądź zła. Super. No Dyzio, byłaś zła? Czy na mnie? Nie wiem. Nie wiadomo. No, a ogólnie patrzcie. Zobaczcie to.
Ogonki koników. Aha, dobrze widzicie, poprzycinałam im wszystkim ogonki. Tam jest gwiazda, Well, Candy, yy, wiewióra. Tu mamy Dalę. Oczywiście najpierw będę musiała umyć, ale ogólnie zrobiłam im tu wszystkim takie, że tak powiem, spa. Tutaj patrzcie, grzywa rozczesana, rozczesałam Daluni grzywę, wyczyściłam ją. E, ogarnęłam Kendusie. Patrzcie, tu ma ogonek. Wiewiórze nie rozczesałam grzywy. Poczekajcie, pójdę z tej strony. O, patrzcie. Ej, teraz się schyliła. To, to było równo. O nie, będę musiała to jeszcze raz zrobić. Tak zrobiłam Kendusi grzywę. Obcięłam. Welusi obcięłam grzywę. Welusi ładniej wygląda. Zdecydowanie ładniej wygląda. Przeczyściłam je. Patrzcie, jaki to jest miś. Miś! Jak swoja córa. I tutaj ogonek. Tu mamy kremony. Kremony jeszcze nie robiłam. Ale kremona wymaga trochę większego, że tak powiem, poświęcenia. A tu Dakusia. Poklepiemy ją po tyłeczku. O, zła, Dakusia, nie bądź zła. Cię tylko klepu, klepu. Dobra, se śpi, Jezus Maria. Idziemy do Dali. Idziemy do Daluni. Dalunia, patrzcie tą grzywę. Jaka piękna, długa grzywa. O, tu miała takiego kręciołka i tu widać. Ale rozczesałam. Dala je sobie w dziurze. I co? No nic, póki co, patrzcie, to w ogóle czterdzieści, pięćdziesiąt dni zostało do terminu e, Dali. Patrzcie, cycuchy. O, zaczyna się zbierać, skraplać mleczko. Widzicie to? Czyli zaczyna nabierać wymię. Patrzcie, o. Takie białe, widzicie? Takie białe kropelki. pięćdziesiąt dni do terminu. O Jezu, to się patrz jak spina tyłek. O mój Boże, masakra, masakra, co ona sobie narobiła? Miała swoją kwaterę, to nie. Uciekła z niej. I tak to jest obrońcy Tośki. Boże, Kremona, jaka ty jesteś brudna. Dobra, idziemy do gwiazdy. Ja nie wierzę, Łukasz im tu wczoraj ścielił. Tu już znów masakra. To co chwilę, to z końmi to jest syzyfowa praca dosłownie. Teraz znowu mamy błoto, to fajnie. No, to mamy gwiazdulę. Jej brzusie, poczekajcie, wezmę na szerokokątny. O, patrzcie, jaki piękny brzuch. Tu jest czterdzieści dziewięć dni. Dość rybaczka. O, tak wygląda sobie. O, aha. Patrzcie, one się nie lubią. Gwiazda jej bardzo nie lubi. Dobra, o. Tak, zobaczymy. O, ale brzuch. A tu wielkokłoń ucieka od gwiazdy. <laughs> Co? Co małe ośle, co małe ośle, co małe ośle. Pokaż się. Niech gwiazda się pokaże, o. Niech gwiazda się pokaże.
Ten okrąglinek, ale ona jej nie lubi, Jezus. Gwiazdula, jest okej. Chodź, spokojnie. Dobry konik. Jakie to jest wielkie, patrzcie to. Od góry. Ja. Gwiazda, drapci, drapci. To się wyczyściłam. Gwiazdor, poważnie, ale ty jesteś gruba. Jesteś taka gruba. Grzywę jeszcze muszę jej obciąć. Ale chciałam zrobić jej ogólne takie spa. Jejku, ja nie mogę z tych brzusków. Ciekawe, co w tym roku będzie, aby wszystko było dobrze. Patrzcie, takie wielkie. Boże, mi się w kadrze nie mieści. O, patrzcie, źrebak kopie. Akurat teraz. Kurczę, akurat kopał. Uwaga, uwaga. O, widzicie? O ja, ale jak mocno. Uwaga. O! Jak akurat widać. Ale słodkie. O, i znowu. Ale super. I znowu. Jejku. Widzicie to, nie? Tutaj, tu w tym miejscu tak kopię. Ale ona aż się denerwuje. <laughs> O, o, o. Ale szajbusa tam masz. Ja nie mogę. Gwiazda. Co tam się dzieje w twoim brzuchu? O! Mały Dutch. Dutch jeden, dwa, trzy Z. Nie wiem, jak to się naprawdę mówi. Ogólnie to jest Duc. Ja wiem, że ten panianie mi mówiła, że mam mówić Dutch. Dutch jeden, dwa, trzy Z. <laughs> Ale jak kopię. No nie mogę. Mega słodkie. Mega, mega. Widzicie, nie? Teraz już trochę przestał. Ale słodziak mały, zgreduś kochany. Mój brzusio malusi. Mój mały brzusio. No. No dobra, to co? To odezwę się do was, e, jak już będzie po wizycie weterynarza. Masakra. Kolejna kasa, kolejny tu. Nie, dobra, no masakra. O, padła. Ta kota padła.
I po koniu. I po koniu.
Dobra, czekamy na weta. Hejo, witajcie. Już następny dzień mamy. Tutaj zaczynam od... O ja! Źrebaczków. Czyszczonko. Ej, wiecie co, powiem wam, że to jest super szczotka do zimowej <laughs> sierści. Ja teraz ją włożę w wózku non stop <laughs> i sobie czyszczę koniki tym. Patrzcie, jak to błoto usuwa. Widzicie to? <laughs> Jakie mega.
Szczerze lepiej niż Magic Brush normalnie. No. Ale co? Był weterynarz u Tosi. Zaraz ją Tosię pokażemy sobie. A tutaj idziemy zobaczyć do kogo. Tu do źrebaczków. Cześć mały. Skończyło im się sianko. Łukasz musi pojechać. Tu mają resztki. Weźmiemy im. Przekopiemy tutaj, bo już wyjadają resztki. Łukasz będzie jechał zaraz do tam do Jocienina po siano. Im przywiezie. Sobie wyjadają. Jeszcze wczoraj im tutaj przywieźliśmy siano, co było na przyczepce, ale to już takie wiecie. O, ale się walnęłam w kolano, o Boże. No tu mamy Denwerka. Eee, Denwerek, Denwerek, pokaż się Denwerek. Pokaż się piękny, o jaka fajne. Szczotka, cześć Disney, dzień dobry kochani, ale masz śpiocha, pokaż. Pokaż piocha masz, pokaż piocha masz. Oj. Czyszczu, czyszczu, czyszczonko. Wiesz co, zmniejszymy ten szerokokątny, poczekaj, o. Teraz lepiej. Pokaż, ty też jesteś brudny. Musi pojechać po siano, słomę, pościelić tym dziułaskom, teraz to jest masakra. One to błoto przynoszą tu, robią gnój, że to jest, oj. Zima, syzyfowa praca, no ale trudno, trzeba przeżyć. Eee, niestety taki mamy klimat. To co innego niż jakby siedziały w boksach. Ale no cóż, trudno, nie? Disney? Idziemy Tośkę pokazać. Gdzie jest Tosia? Tam jest Tosia. Sobie wcina. Był u Tośki weterynarz. Tośka już się lepiej czuje. Boże święty, jaki to jest błoto. Wczoraj miała pościelone, nie? No i tak, e, i coś ostatecznie okazało. W sumie nic wielkiego z tym nie... Tośka! Ta już wkurza tą gwiazdę. E, w sumie nic jakiegoś poważnego się nie stało, ale ma ranę. Ma ranę. Weterynarz e, był trochę ogolił od spodu, najbardziej w pęcinie. Tam w pęcinie bym pokazała, ale, ale teraz o. E, no i ma rankę taką. Po prostu od zaklinowania się. Ale powiem szczerze, że chodzi normalnie. Ona po prostu wczoraj była Tośka, Jezus! Wyczerpana po chyba całej nocy próbowania się wydostać. Także, także co? No dzisiaj już jest normalnie, naprawdę. Wiadomo, no, dostała tam zastrzyk przeciwzapalne, saszetki. Yy, dobra, ja tam lecę do małej. Yy, ale co, dostała przeciwzapalny, yy, zastrzyk, jakieś tamta, te saszetki. I w sumie odkażoną ma tą nogę, że tam tak naprawdę to, to było bardziej, wiecie co, wczoraj było takie zbólowe i z wycieńczenia to, że ona się tak, co Disney, e, zachowywała, w sensie, że się kładła i w ogóle była po prostu wyczerpana.
Się się kładła, no położyła się, nie chciała wstać. I, e, ale później jak już weterynarz przyjechał, bo później przyjechał, no to, no to już chodziła. Wiadomo, trochę tam kulała, ale całe szczęście nic się nie stało poważnego. Jak to Łukasz mówił, szkoda, że szkoda, że nie do uspania. <laughs> Oczywiście to żarcik, ale wiecie, tak już z, ze śmiechu mówił. <clears throat> Jak ten. Jak okazało się, że nic, nic się nie stało. O, bardzo nie lubi Tosi. O, patrzcie, tutaj jest miejsce po chipowaniu. Tu pani goliła i chipa wbiła. Że tu jest zaczipowany Disneyek. Nie Disney? Piękny chłopczyk, pokaż pytki. Brzuszek tu, a tu tyłeczek. Czyszczu, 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 czyszczu. A pokaż nóżki. Pokaż nóżkę, haps. Pięknie, dobry źrebaczek, super. Dobra, odłóż, oj tak. Dobrze, źrebaczek, super jesteś. Super jesteś, dzidziuś, no. Także ładnie. No i co one sobie, no mówię, wyjadają resztki. Łukasz pojechał, ale chyba pojechał, ja nie wiem po co pojechał. Jeszcze nie pojechał do tego. No to co? To się nic nie jest na szczęście. Nic, no. Tam skaleczenie ma, ale nie ma jakoś mocno. Nawet, nawet szczerze jakoś bardzo nie spuchła dzisiaj ta noga, bo weterynarz mówi, że dzisiaj może być gorzej. Ale, ale nie jest źle. Mówię, to już ja już tu panika, że jakaś miednica, coś się stało, jest masakra. A to tak naprawdę ranka. Po prostu od zaklinowania się pomiędzy deskami zrobiła jej się ranka na pęcinie. Także no. No dobra, to co? To by było na tyle. Jest trochę zimno mi dzisiaj. Patrzcie. Nadal mamy śniegowo. U was też jest śniegowo? O, no. No dobra, to co? To dziękujemy za komentarze i y, oczywiście zachęcam do y, łapek w górę i tych mm, subów. <laughs> y, op, op, op. I, I co? I do następnego. Trzymajcie kciuki za Tośkę, żeby jak najszybciej się wyleczyła nóżka. Bo wiecie, póki co jest, jest, yy, no, no kontuzję ma, że tak powiem, także jakiś czas będzie sobie stała. Musi się wyleczyć do końca ta noga, tak w stu procentach. No, dobra, to do zobaczonka, powiatki.